Przed sezonem grzewczym polej kaloryfer tą miksturą. Będzie czysty i pachnący jak nowy. Wiele osób zapomina o odpowiednim przygotowaniu grzejników na zimę. Przez cały rok w jego wnętrzu osiada się ogromna ilość kurzu. Nie trzeba go rozkręcać, żeby go wyczyścić. Wystarczy przelać przez niego myjącą miksturę. Do miarki lub dzbanka wsyp dwie łyżki proszku do prania. Ma on właściwości czyszczące. Następnie wlej do niego pięćset mililitrów ciepłej wody. Wymieszaj dokładnie, aby proszek się rozpuścił. Mikstura do czyszczenia jest gotowa. Pod kaloryfer wstaw pustą miskę. Następnie wlewaj płyn do kaloryfera, tak żeby mikstura spłynęła po jego wewnętrznych częściach i wleciała do miski. Od razu widać brud, który w nim zalegał. To najdokładniejszy sposób na pozbycie się kurzu. Dzięki temu ciepłe powietrze wydobywające się z grzejnika nie będzie zawierać roztoczy. Połóż ściereczkę na grzejniku i włącz suszarkę. Wyczyszczenie grzejników na zimę może być szybkim i łatwym zadaniem. Wystarczy, że zmoczysz ściereczkę w wodzie. Dokładnie ją odciśnij i połóż na kaloryferze. Następnie weź zwykła suszarkę do włosów. Włącz najcieplejszy i najmocniejszy tryb. Włóż ją pod kaloryfer i skieruj strumień powietrza ku górze. Trzymaj kilkanaście sekund. Brud i kurz wyleci na górze i zatrzyma się na ściereczce. Zobaczcie, ile go było w moim kaloryferze. Zimą w moim domu zawsze pięknie pachnie. Wszystko za sprawą zwykłego ręcznika. Weź mały ręcznik i namocz go w wodzie. Następnie wykręć go dokładnie tak, aby był wilgotny, a nie mokry. Weź swój ulubiony olejek eteryczny i skrop go. Taki ręcznik połóż na ciepły kaloryfer. Ciepłe powietrze sprawi, że olejek będzie czuć w całym pomieszczeniu. Dodatkowo parująca woda nawilża powietrze. Zwykła folia aluminiowa pozwoliła mi zaoszczędzić krocie na ogrzewaniu. Ten patent stosuję od lat. Weź cienki karton i przytnij na wielkość grzejnika. Następnie weź folię aluminiową z kuchni. Jej połyskująca strona odbija ciepło. Rozwiń i przyklej do tektury. Dokładnie pokryj jedną stronę i zabezpiecz taśmą klejącą. Tak przygotowany panel wsuń za kaloryfer. Folia będzie odbijać ciepło, co wzmacnia pracę grzejnika. Takie panele można kupić w marketach budowlanych, ale można je też wykonać samemu za grosze. Taka tekturka chowa się idealnie za grzejnik, więc wygląda estetycznie. Zamiast wyrzucać torebkę po herbacie, kładę ją na kaloryferze. Już po paru minutach czuć jej działanie. Sezon grzewczy to również sezon na ciepłą herbatę. Jej torebkę można wykorzystać na wiele sposób, dlatego po zaparzeniu napoju nie wyrzucaj jej. Odciśnij z niej nadmiar wody i połóż ją na rozgrzanym kaloryferze. Już po paru minutach w pokoju będzie czuć przyjemny zapach. Położona na kaloryfer w kuchni pomoże pozbyć się nieprzyjemnych zapachów. Szkoda, żeby marnowała się na dnie śmietnika. Który trik na kaloryfer podobał Ci się najbardziej? A może znasz lepsze metody na czyszczenie grzejnika i obniżenie rachunków?
Nie wieszaj mokrych ubrań w ten sposób. Na suszarce zmieści się o wiele więcej sztuk ubrań. Większość osób wiesza ubrania na metalowych poprzecznych drucikach suszarki. W ten sposób na jednym skrzydle mieści się zaledwie pięć koszulek. Okazuje się, że na tej części suszarki zmieści się ich o wiele więcej. Weź klamerki i chwyć koszulkę za dolną część. Następnie przypnij ją w poprzek skrzydła. Obok powieś w ten sposób kolejną koszulkę. Dzięki tej metodzie można powiesić nawet dziesięć koszulek. Powieś je za dolny szew, jedna obok drugiej. Nie dosyć, że efektywniej wykorzystasz miejsce, to również ciuchy szybciej wyschną. Tak powieszone tkaniny mają o wiele lepszą cyrkulację. Dzięki takiemu suszeniu również prasowanie jest o wiele przyjemniejsze. Ubrania prostują się pod swoim własnym ciężarem. Ten trik sprawi, że prasowanie będzie o wiele szybsze. Wystarczy rozwinąć na desce do prasowania folię aluminiową. Ważne, żeby położyć ją połyskującą stroną ku górze. Następnie prasujemy ubranie. Folia odbija ciepło od deski, dzięki temu obie strony tkaniny prostują się. Wystarczy przejechać parę razy żelazkiem i gotowe. Podpal liść laurowy i zostaw na dziesięć minut. Efekty poczujesz od razu. Liście laurowe mają wiele nieznanych właściwości, które mają korzystny wpływ na nasze zdrowie. Większość osób nie wie, że po podpaleniu zyskują nowe zastosowanie. Weź zapalniczkę i dwa liście laurowe. Powinny tlić się jak kadzidło. Połóż je na miseczce i wyjdź z pokoju na dziesięć minut. Podczas spalania liście laurowe uwalniają olejki eteryczne. Mają one działanie relaksujące i uspokajające. Pomagają zmniejszyć poziom stresu. Warto zapalić je w salonie wieczorem, żeby przygotować ciało na wypoczynek. Zapach liścia laurowego stymuluje wydzielanie endorfin. Koi uciążliwy ból głowy, pomoże również na bezsenność. Kadzidło z liścia laurowego to mało znany trik, a szkoda, bo to tani i skuteczny sposób na wiele dolegliwości. Ten domowy syrop jest sto razy mocniejszy od antybiotyków. Ta naturalna receptura była stosowana przez pokolenia. Nie trzeba wydawać fortuny w aptece podczas przeziębienia. Do jego wykonania potrzebujesz dwóch główek czosnku. Ważne, żeby był ekologiczny. Podczas kupowania go zwróć uwagę na kraj pochodzenia. Obierz z łupin i pokrój w drobną kostkę. Czosnek to naturalny antybiotyk. Nie bez powodu nasze babcie korzystały z niego podczas leczenia przeziębienia. Jest świetnym środkiem antybakteryjnym, który rozgrzewa i pomaga udrożnić drogi oddechowe. Badania dowiodły, że czosnek to doskonały środek, który wspomaga leczenie infekcji wirusowych. Regularne stosowanie czosnku umożliwia zwalczenie przeziębienia spowodowanego infekcją, ale pomaga również na kaszel i zapalenie śluzówki. Następnym składnikiem jest imbir, który również ma wiele właściwości leczniczych.
Obieramy go ze skórki za pomocą łyżeczki. Kroimy go na małe kawałki. Korzeń imbiru działa odtruwająco, przeciwbólowo, przeciwwirusowo i przeciwbakteryjne. To wszystko zasługa gingeroli, które są silnymi antyoksydantami. Przygotowujemy słoiczek o pojemności pięćset mililitrów. Wrzucamy do niego pokrojony czosnek oraz imbir. Bazą syropu będzie miód. To płynne złoto jest niezastąpione podczas leczenia chorób. Działa jak okład na zainfekowane gardło. Zalecane jest stosowanie go na chrypkę, kaszel, suchość i ból gardła. Miód to substancja o właściwościach bakteriostatycznych, przeciwgrzybiczych i wzmacniających organizm ze względu na występujące w nim przeciwutleniacze. Ostatni składnik syropy to cytryna. Zgnieć ją o blat, żeby wypuściła więcej soku. Przetnij ją na pół i wyciśnij sok. Użyj sitka, żeby oddzielić pestki od soku. Ma działanie wzmacniające odporność. Wlewamy sok do słoiczka z syropem. Całość mieszamy dokładnie. Taki domowy syrop odstawiamy na jedną noc. Składniki w nim zawarte hamują rozwój infekcji. Podczas przeziębienia dawkujemy go po jednej łyżce trzy razy na dobę. Połóż trzy świece na patelni i zostaw na kilka minut. Efekt jest przepiękny. Do tego triku potrzebujesz trzy świece stołowe. Można wykorzystać do tego stare lub połamane świece. Połóż je na patelni i włącz kuchenkę. Użyj małej mocy grzania. Zostaw na kilka minut. Gdy świece zaczną się topić, wyjmij knoty. Jeden z nich zostaw na później. Jedną cytrynę pokrój na wąskie plasterki. Następnie weź pomarańczę. Ją również pokrój na wąskie paseczki. Do szklanego słoika lub szklanki włóż plasterki owoców. Ułóż je ciasno dookoła ścianek naczynia. Przygotuj przyprawy. Laski cynamonu i gwiazdki anyżu. Powkładaj je pomiędzy plasterki. Knot ze świeczki przyczep do patyczka i włóż do szklanki. Musi on sięgać na samo dno. Ułóż go tak, żeby wisiał na samym środku. Roztopiony wosk z patelni natychmiast przelej do szklanego dzbanka. Ważne, żeby był zrobiony ze szkła odpornego na wysokie temperatury. Następnie wlej wosk do pojemnika z owocami i przyprawami. Możesz dodać do niego kilka kropli olejku eterycznego. Zostaw go na kilka godzin do ostudzenia. Gdy wosk będzie zimny, odetnij nadmiar sznurka i gotowe. Ze starych świec można zrobić śliczną, świąteczną świeczkę. Kosztuje dosłownie parę złotych.